Kurs Cudów. Książka ćwiczeń dla studentów. Część pierwsza. Lekcja druga. Wszystkiemu, co widzę w tym pokoju, na tej ulicy, z tego okna, w tym miejscu, nadałem całe znaczenie, jakie to dla mnie ma. Ćwiczenia z tą ideą są takie same jak z pierwszą. Zacznij od rzeczy, które są blisko ciebie i zastosuj tę ideę do czegokolwiek, na czym spocznie twój wzrok. Następnie rozszerz swoje pole widzenia. Obróć głowę tak, by włączyć to, co znajduje się po lewej i po prawej stronie. Jeżeli to możliwe, obróć się do tyłu i zastosuj tę myśl do tego, co było za nią. W dalszym ciągu staraj się nie czynić żadnych rozróżnień w doborze przedmiotów, do których ją stosujesz. Nie skupiaj się szczególnie na niczym, ani też nie próbuj włączyć wszystkiego, co widzisz w danej przestrzeni, bo wprowadzisz napięcie. Zwyczajnie rozglądaj się swobodnie i dość szybko wokół siebie, starając się unikać doboru podług wielkości, jaskrawości, koloru, materiału lub względnej ważności, jaką dana rzecz ma dla ciebie. Traktuj obiekty po prostu tak, jak je widzisz. Staraj się stosować to ćwiczenie z równą łatwością tak do ciała, jak i do guzika, tak do muchy, jak i do podłogi, tak do ramienia, jak i do jabłka. Wyłącznym kryterium w stosowaniu tej idei do czegokolwiek jest jedynie to, że padł na to twój wzrok. Nie usiłuj włączać w to niczego szczególnego, ale bacz, by nic nie było wyraźnie wyłączone.